O, cześć Szymek!
Cześć Szymon.
O czym pogadamy?
Porozmawiajmy o sadzie. No, zbliżamy się do pełni kwitnienia, moi drodzy sadownicy. To jest najważniejszy moment na wykonanie zabiegów nie tylko, jak mówiliśmy w poprzednich filmach, biokalem, ale również najważniejszy pod względem potem chorób przechowalniczych. Nie mówię o chorobach fizjologicznych. Tutaj będzie mowa dzisiaj o chorobach, które powodują nam wszelkie zgnilizny. Jeżeli ktoś do tej pory nie miał dużej sytuacji, złej sytuacji z parchem, a podejrzewam, że rok był na tyle prosty, że sytuacji ciężkiej nie było. Dobre zabezpieczanie do tej pory wystarczyło. Także teraz warto pomyśleć o jakimś mocniejszym środku, czyli stosujemy Delan, ale możemy też zastosować jakieś inne produkty z wyższej półki. Mówimy tutaj o produktach starszych typu Mythos czy Horus, czy produkty nowe, produkty tak jak Luna, tak jak Fontelis, tak jak Faban. To są produkty, które zwalczają większą gamę chorób, aniżeli tylko parcha jabłoni. Mówimy tutaj o chorobach takich jak szara pleśń, mówimy o zgniliźnie komór nasiennych. To są właśnie te choroby, którymi walczymy głównie w kwitnienie.